Tu PKS Nowa w Białymstoku, PKS może tak, bo to Nowa, to nikt nie wie, o co chodzi. Zobaczcie, Supraśl ma taki ładny autobus, oblepiony reklamowo, który jeździ do Supraśla. Dzisiaj województwo podlaskie promuje autobus, który będzie jeździć do Choroszczy. Do Choroszczy. Muszę zapytać, dlaczego nie z Białowieży, z Hajnówki do Białowieży, bo to jest Zakopane, jest tak dobrze skomunikowane, że jest 10 razy więcej turystów niż w Białowieży. W Białowieży 200 tysięcy, w Zakopanem 2 miliony, 10 razy więcej, bo są pociągi. Zagraniczny turysta patrzy teraz, jak dojechać do Białowieży z Japonii na przykład, nie wie, bo nie ma połączeń.
Dzisiaj ogłaszamy turystyczną ósemkę. Pomysł, który się zrodził w głowie pana przewodniczącego sejmiku Łukasza Nazarka, trafił na podatny grunt, czyli znawców turystyki pana marszałka Biluka, pani prezes Sadowskiej, pani dyrektor Marty Grzelak. I cieszę się, że dzisiaj możemy ogłaszać, że linia turystyczna ósemka będzie w sezonie wakacyjnym jeździła po województwie podlaskim. Będzie łączyła te piękne miasta takie jak Supraśl, Choroszcz, Tykocin, Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej. Nazwa ósemka nie jest przypadkowa, ponieważ kształt tej trasy przypomina właśnie ósemkę. Jestem przekonany, że to będzie kolejne narzędzie, takie między innymi jak chociażby punkt informacji turystycznej na dworcu PKS, które będzie przyciągało turystów do naszego regionu i umożliwi poznawanie tych pięknych miejsc ze strony nie tylko województwa podlaskiego.
Szanowni Państwo, z wielką radością ogłaszamy dzisiaj nowy projekt, który powstał dzięki współpracy samorządu województwa podlaskiego oraz Podlaskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej właśnie turystyczną ósemkę, o czym wspomniał Pan Marszałek. Jest to trasa, która będzie prowadziła po najciekawszych miejscach w okolicy Białegostoku. I ten projekt ukazał się dzięki współpracy i partnerstwu, które udało nam się nawiązać. Właśnie w tym miejscu chciałabym serdecznie podziękować Podlaskiemu Muzeum Podlaskiemu w Białymstoku wraz ze wszystkimi oddziałami, z Muzeum Ikon w Supraślu, z Muzeum w Tykocinie, z Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej oraz Muzeum Wnętrz Pałacowych w Choroszczy. Są nasi partnerzy, którzy przygotowali ciekawą ofertę zwiedzania tych jednostek, promocyjne ceny dla osób podróżujących Właśnie linią turystyczną ósemki oraz tam będą zlokalizowane przystanki autobusowe w tych miejscowościach. Dziękuję serdecznie również Dyrekcji Narewskiego Parku Narodowego, Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych z nadleśnictwem w Supraślu oraz nadleśnictwem Gębity, które bardzo aktywnie włączyły się w promocję i organizację tej inicjatywy oraz promocję tego, co mamy najcenniejsze, czyli naszej przyrody i dziedzictwa kulturowego. Turystyczna ósemka będzie kursowała od drugiego weekendu czerwcowego i jest to ułatwienie dostępu do atrakcji turystycznych, ale również sposób na uprawianie turystyki zrównoważonej i odpowiedzialnej, ponieważ przejazdami autobusowymi w bardzo atrakcyjnej cenie 8 zł, tak jak też brzmi nazwa tego projektu, ograniczamy ruch samochodowy w tych największych perełkach okolicy Białegostoku. Również warto dodać, że dwa kursy autobusowe będą zorganizowane dużymi autobusami niskopodłogowymi, dostosowanymi dla osób niepełnosprawnych oraz możliwością przewiezienia rowerów. Projekt będzie trwał do końca sierpnia i mamy nadzieję, że turyści będą chętnie korzystali z naszej linii autobusowej i będziemy mogli w przyszłych latach rozwijać ją dalej. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. To jest szczególnie wesoły dla mnie dzień. Dzień, w którym po raz pierwszy moja działalność radnego materializuje się w sposób przedstawienia Państwu pomysłu, który zrodził się w rozmowach z branżą turystyczną, z samorządowcami. Chodziło o wsparcie turystyki w wymierny sposób. Dajemy narzędzie dla turystów niezmotoryzowanych, żeby mogli w krótkim czasie odwiedzić najbardziej atrakcyjne punkty wokół Białegostoku. Serdecznie chciałbym podziękować Zarządowi Województwa Podlaskiego, który był otwarty na pomysły pojedynczego radnego oraz Podlaskiej Organizacji Turystycznej, która w taki twórczy sposób ten temat podjęła i rozwinęła. Dziękuję też wszystkim partnerom, wszystkim samorządom, wszystkim instytucjom, które zauważyły wartość w tym pomyśle i również zaangażowały się w jego stworzenie. Ja mam nadzieję, że ten symbol ósemki, który też jest symbolem nieskończoności, to będzie taką przepowiedzią, że ten pomysł będzie kontynuowany w przyszłych sezonach i będzie cieszył naszych turystów swoim skutecznym rozwiązaniem na ich cześć. Dziękuję.
Dziękuję, dotarł do nas także burmistrz Supraśla, pan Radosław Dobrowolski. Zapraszamy do łączenia, a ja o wypowiedź poproszę panią Ewelinę Żurawską.
Dzień dobry Lasy Państwowe już w 2024 roku zapoczątkowały współpracę z PKS Nowa właśnie tymi wakacyjnymi przejazdami, natomiast w tym roku niesamowitą radością przyjęliśmy zaproszenie Podlaskiej Organizacji Turystycznej, jak też Urzędu Marszałkowskiego do udziału w projekcie Turystycznej Ósemki. Trasa tego przejazdu będzie przebiegała przez trzy nadleśnictwa: Nadleśnictwo Supraśl, Nadleśnictwo Dojlidy, a także Nadleśnictwo Knyszyn. Są tam nasze stałe atrakcje, czyli Zagroda Pokazowa Żubrów, a także Arboretum w Kopnej Górze, która ma status ogrodu botanicznego. Jak atrakcją całego tego przejazdu będzie również oprowadzanie przez leśnika w Zagrodzie Pokazowej Żubrów. W weekendy oferujemy w godzinach 11, 13, 15 i 17, a w tygodniu o godzinie 13. Jesteśmy zaangażowani w rozwój regionu, w rozwój Podlasia. Tutaj na portalu Czas w Las znajdują się wszystkie zarówno punkty punktowe, jak też liniowe. Zachęcamy do zajrzenia do tego portalu. Cała nasza baza jest dla ludzi. Lasy pełnią funkcje gospodarcze, przyrodnicze i społeczne. Chętnie angażujemy się w każdą inicjatywę, aby te funkcje społeczne spełnić. Bardzo dziękuję.
Autobusem będziemy mogli się zatrzymać w wielu atrakcyjnych miejscach, między innymi Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej. Zapraszam, Krzysztof Konon.
Panie Marszałku, drodzy samorządowcy, szanowni koledzy, szanowni Państwo. Ja przede wszystkim chciałbym pogratulować dla pomysłodawcy, ale też dla wszystkich osób zaangażowanych w ten projekt świetnego pomysłu i oczywiście serdecznie dziękujemy, że jako instytucja o dużych walorach etnografii turystycznej mogliśmy dołączyć do tego projektu. Jesteśmy przekonani, że to zwiększy przede wszystkim ruch turystyczny w naszym regionie. Szanowni Państwo, Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej to 58 obiektów, które w sposób wspaniały opisują naszą tradycję, ale też i kulturę ludową. To także wydarzenia oraz eventy, a także warsztaty dla najmłodszych i oczywiście też starszych osób. I stąd chcielibyśmy oczywiście, ciężko jest to opisać wszystko słowami, po prostu trzeba do nas przyjechać, żeby to wszystko zobaczyć. I stąd właśnie z myślą o mieszkańcach naszego województwa, ale także turystach, przygotowaliśmy specjalne hasło. Hasło brzmi turystyczne Podlaskie. I na to hasło zwiedzanie naszego muzeum będzie się odbywać wraz z przewodnikiem za jedyne 8 zł. Także zachęcajmy naszych bliskich, zachęcajmy naszych znajomych i do serdecznego zobaczenia. Dziękuję.
Dowiozą nas w te miejsca atrakcji autobusy PKS Nowa. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Kacpra.
Szanowni Państwo. Jako firma PKS-owa jesteśmy dumni, że możemy brać udział w tym projekcie ósemki. Bardzo serdecznie zachęcamy do uczestnictwa w tym projekcie. Jako spółka też mamy wiele atrakcji, na które zapraszamy wakacyjnych, między innymi promocję 2 plus 2, ale także bilet open dla studentów i uczniów, umożliwiający poruszanie się wszystkimi liniami oferowanymi przez naszą spółkę w okresie wakacyjnym. Dziękuję.
To w takim razie jeszcze pytanie, myślę, i ode mnie, i od zgromadzonych i mediów, i wszystkich Państwa, to od kiedy, jak, którędy, gdzie bilety? Bardzo proszę, Pani Marta Grzelak.
Szanowni Państwo, drodzy goście, od 19 czerwca do 31 sierpnia uruchamiamy przejazdy 7 dni w tygodniu w trzech kursach autobusami. Jeden autobus jest dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Dodatkowo z przystanku numer 8 z dworca PKS Nowa o godzinie 8:30 pierwszy kurs, drugi kurs rusza o godzinie 11 i o godzinie 16 kurs ostatni. Ten kurs ostatni jest kursem kończącym, ale umożliwia również dojazd do takich miejsc, które są otwarte przez całą dobę. Mówię tutaj o bulwarach w Supraślu. Podróżujący mogą tym ostatnim kursem wrócić z powrotem do Białegostoku. Bilety w cenie 8 zł można zakupić bezpośrednio na dworcu w kasie biletowej. Można zakupić je przez stronę internetową przewoźnika, a także u kierowcy i w kwocie 8 zł można podróżować przez cały dzień, niezależnie od tego, na którym przystanku się wsiada, na którym się wysiada. Szczegółowe informacje będą dostępne już na naszej stronie internetowej Podlaski Travel w zakładce Turystyczna ósemka. Przygotowaliśmy również przewodnik z informacjami, z szczegółowymi informacjami, z ofertą naszych partnerów, ponieważ wspólnie z partnerami przygotowaliśmy pakiet zniżek i benefitów i podróżni posiadający bilet turystycznej ósemki będą mieli okazję skorzystać właśnie z tych benefitów. Chciałabym jeszcze poinformować, że warto również zapoznać się z godzinami otwarcia danych obiektów i dni, ponieważ niektóre obiekty w poniedziałki na przykład nie są czynne, natomiast my zachęcamy do odwiedzania również innych towarzyszących atrakcji. I jeszcze ważną informacją jest to, że w każdą niedzielę od 22 czerwca o godzinie 11 każdy kurs odbędzie się z PTK, Regionalnego Oddziału w Białymstoku, więc na ten przejazd również Państwa serdecznie zapraszam.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze obecnych chciałby zabrać głos? To jest ten moment. Zapraszam, jeśli ktoś sobie życzy. Bardzo proszę, mikrofon rozda dla Państwa. A czy Państwo dziennikarze macie pytania?
Ja mam pytanie, czemu ten autobus w pierwszej kolejności z Hajnówki do Białowieży tak wklejony nie jeździ? Turysta na przykład z Japonii, z Anglii, nie wiem, wpisuje w internet, jak dojadę do Białowieży z Japonii i wyskakuje mu, że nie mam takiej możliwości, że nie ma połączenia dalej w internecie, że trzeba czekać cały dzień, bo przyjeżdża pociąg i tak dalej. Myślałem, że w pierwszej kolejności państwo uruchomią linię właśnie z Hajnówki do Białowieży.
Panie Rafale, jak na tej konferencji, kiedy otwieraliśmy punkt informacji turystycznej na naszym dworcu PKS, również powiedzieliśmy, że autobus PKS skolorowany z pociągiem Warszawa, Hajnówka również będzie uruchomiony i taki autobus będzie jeździł. Dzisiaj otwieramy piękny projekt Podlaska ósemka, turystyczna ósemka i o tym jest konferencja.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
To może jeszcze.
Czyli będzie taki autobus, tak? Rozumiem. Tak. Jest.
Proszę Państwa, jeszcze jedną naszą atrakcją wakacyjną z nowości jest właśnie między innymi wspomniany autobus na życzenie relacji Białowieża-Hajnówka w jedną i w drugą stronę.
Mhm.
Szanowni Państwo, zapraszamy zatem za chwilę do skorzystania z tego przyjazdu i odwiedzania pięknych walorów turystycznych Podlaskiego, gdzie także z nami dyrektor Narwiańskiego Parku Narodowego, pan Grzegorz Piekarski, Puszcza Krasińska i Narwiański Park Narodowy, Supraśl, Tykocin, Choroszcz. Bardzo serdecznie zapraszamy. No i do zobaczenia. Zapraszamy do przejazdu.
A to ja mam jeszcze pytanie. Ile trwa przejazd? Ile czasu?
Ten dzisiejszy, tak do godziny 14.
Tak. Do godziny 14, tak? Długa trasa, jasne. To z przystankami rozumiem, tak? Dobrze, dziękuję.
A my zapraszamy serdecznie.
Dobrze.
Fajnie, bo autobus będzie dowozić pasażerów do na przykład atrakcji, którą prowadzi dawnego Nazarko, czyli zamek w Tykocinie. Dobry ruch biznesowy bym to określił.